Hej, siemano, witam was w kolejnym odcinku z blogu rowerowego. Razem z kolegą, ponownie. I dzisiaj sobie jeździmy pojeździć. Tak, mój... Czekaj, co? <laughs> Jeździmy pojeździć. No, niedługo będę miał kamerkę. Na razie jeszcze nagrywam z telefonu. Jak będzie gdzieś taka szyba, gdzie będzie mnie widać, to wam pokażę, może tu. Nie. Tu jest opuszczone. To Jezu, to nie. No kurde, gdzie to jest jakieś... O, może tu. Tak mniej więcej wyglądam. O nie, tu nawet też nie widać. Tu też?
Ja mam rozjebane włosy, czemu ty mi wcześniej nie powiedziałeś?
Ale czemu ty przeklinasz?
Ja mam rozwalone włosy, czemu ty mi wcześniej nie powiedziałeś?
No.
To się wytnie.
Lepiej. Coś takiego. Jutro będzie szkoła, jutro odcinka chyba nie będzie. Chociaż nie wiem. Bo jutro jest poniedziałek, nagrywam to w niedzielę. O, może tu będzie. Nie, to też tak słabo. Nie jedzie nic. Teraz znajdź lustro, nie? Albo coś lustro podobnego. No nie no. Uważaj. O, może to. No mniej więcej. Nie, no tego nie zobaczycie. No. Tego nie zobaczycie. No trudno. O, wiem co możemy. Gdzie możemy jechać? Na myjnie! Ponownie.
Że co, że taki jestem brudny? Że tak śmierdzę?
Nie, mój rower śmierdzi.
Aha. Myślałem, że mi coś sugerujesz, no nie?
Też. No to jednym... O, jeszcze sobie skoczę.
O. Tu nic nie jedzie. Tu zawsze tak zakręcam, bo tu kiedyś mój kolega miał wypadek. Jechał sobie, jechał i nagle mu auto wyjechało. O, to oczywiście nie było jego wina, tylko tego kierowcy. A tu kiedyś zrobimy odcinek z tego. O ile tego już nie wyburzą. Bo to jest naprawdę dobry content. Tu może fajny odcinek zrobić. No. Chyba Staś nawet wyjeżdża. Czekaj. Staś chyba wyjeżdża. Chyba no. Nie, bo jeszcze miałem otwarte w pół bramę. Okej. A chciałem kiedyś zobaczyć, jak oni wyjeżdżają, nie? Nigdy nie widziałem, jak wyjeżdżają strażacy z remizy. Ech. No a gdzie? Dobra. Jadymy sobie.
Nie, właśnie. Chodź tu.
O, a tu jest szkoła wojskowa. Znaczy rekrutacja do szkoły wojskowej. Zaraz. O! O!
Tu jest hilwa jeździecka normalnie.
A ja se jadę zapytać się coś. Tak, żeby im nie przeszkadzać.
Bo jak widzę, to też możemy. Też można. Przepraszam. Na 125 tutaj też można? A ile jest? Kosztuje? Mhm.
2400.
2400.
I zdajesz na tym
O. No to już wiem, gdzie będę zdawał.
Dobra.
O. Bo to muszę mieć 15 i 9 miesięcy, nie?
Tak, dokładnie.
Dobra. Okej, dzięki.
On się do tego szykuje już od 12 lat chyba.
Od roku. Od roku. Niedługo będą, kurde, odcinki z motorów, nie? O, będę na motorze sobie jeździł. Na motorze, na rowerze.
Będzie zapierdzielał.
Tak. I będę szpanował.
Nie.
O, wiem. Może tu sobie gdzieś skoczę. A, nie skoczę jednak. Ała. Dobrze, nie miałem akurat telefonów. Nie walnął w telefon. Umyję tylko rowerek. O.
No, no.
Ty lepiej się odsuń. Dobra.
Chyba mi kości na swojego miejsca wyskoczyła.
Co?
Chyba mi kości wyskoczyła.
Ha, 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 ha. Dobra, sobie za 2 złote.
Ty, albo mordo!
Czekaj.
Zróbmy two for you! Zróbmy two for you!
Albo najpierw może wezmę płynem. Ta jest. Dobra. No dawaj. No. O, jest.
Dobra. Niespodziewany zwrot akcji. No, tak troszkę nie pykło. Może mam jeszcze złotówkę. To wezmę jeszcze spłuczę.
A masz jakiś ręcznik?
Nie.
Tak sobie siodełko wytrzesz.
Po co? Ono same wysycha w sekundzie. No, a spróbowałbyś tylko. A tu jest szczotka, ale nie, ona chyba nie wytrę ją. No. A co jest? Nie, ten też nie wytrę. No trudno. Dobra. To mamy umyty rowerek. O, super, jeszcze mi się przekręciła kierownica. Kozak. Tak git. Mam źle dokręcone, muszę ją dokręcić, a mi się ta nie chce. Dobra. Aha, jeszcze muszę łańcuch wytrzeć, tylko o co mam ja wytrzeć? Kurde. O co ja mam wytrzeć ten łańcuch? Dobra. Będzie głupi pomysł. Będzie bardzo głupi pomysł. O, i super, jeszcze mi spadła. Kozak. Dobra. Jako tako wytarta.
Nie! Chłopco... <laughs> Co to jest za full?
No to ja jadę, bo zamykam.
Daj się karnąć.
Nie mogę.
Czemu?
Nowy jakby.
Aha, ale ja ci mogłem dawać, tak?
To później.
Pokaż, dobra, czekaj, stójże! Ile za niego zapłaciłeś?
Nie wiem.
Ile za niego?
Nieważne, a co ty masz za
Telefon.
Nawigacja, tak?
Taki przerobiłem trochę uchwyt. Jest.
No.
Ścigamy się?
Nie.
Jak tam z tą ręką tak jeździsz?
Cześć. Nie jeżdżę.
O, ktoś tak ma tu połamaną rękę.
No.
Ale masz SC.
No.
No to umyty rower. Nie dość, że umyłem rower, to jeszcze jego spotkałem na nowym rowerze. Kiedyś ty go kupił?
Cześć.
Kiedyś ty go kupił?
Co?
Kiedyś ty go kupił?
Nie wiem, tydzień temu dwa.
Ej, poczekaj, czy ty masz? Ten, co ma 120 mm, ale masz mechaniczne.
No wiem.
Jak się jeździ na mechanicznych?
No.
A tam w ogóle zdają prawko. Na motor. No, to tam wiem, gdzie będę zdawał prawko. Ale fajnie wieje. O. Jak się jeździ? Ej, co, możesz se kurde dobijać tylnim, co? Weź se tak, o, tak sobie porób. <laughs> Chłopcy, teraz będziesz panował cały czas przede mną, nie?
Będę panował.
Będziesz.
Ja na nim jeździłem bez trzymanki.
I na nim nie jeźdź bez trzymanki.
Myślałem,
A ile ty masz biegów?
20.
O, czyli 10 na 2, aha.
Będę musiał gripy wymienić, bo no.
Poczekaj. Git są.
No tak, ale no nie podobają mi się.
No nie ma, a ty na OLX-ie go kupiłeś.
I pedały jeszcze. Co?
Na OLX-ie.
No? Patrz. Jeszcze takie mam pedały. Ale będę zmieniał.
Ciekawe, kurde, jak ci długo przeżyje ten rower. O. Dobra, widzowie, kończymy. Tym symbolicznym akcentem.
Miałem złote, tylko mi pomalowałem na złoto i mi gip do podali.
Ale co pozmalowałeś?
Gip tutaj, widzisz? Nad tu. O.
Ja wiem, mówiłeś mi.
To nie? I mi dawali dodatkową warstwę, bo nie mogę mieć złoto.
No, dobra, i tym symbolicznym akcentem kończymy, no. No to co, do zobaczenia.